Guerrilla gardening is gardening land that is not your land and you haven't asked first. As a guerrilla gardener, you have all the usual issues that a gardener has to face, like slugs and the weather.
Pomyślałam, że to jest bardzo fajnie, że coś się dzieje na moim osiedlu, a że powstaje tutaj taki ślimak. Na początku pracowaliśmy właściwie sami, później pojawiło się i trochę dzieciaków, i trochę ludzi z osiedla. Także z takiej dość mozolnej pracy przy kopaniu tej ziemi i tworzeniu ślimaka zrobiła się taka dość interesująca impreza, czy takie spotkanie społecznościowe.
Lub Design to cykl warsztatów, spotkań i akcji w przestrzeni miasta, prowadzonych wspólnie z mieszkańcami i dla mieszkańców Lublina. Chcielibyśmy zachęcić Lublinian do podejmowania prostych i wspólnych działań, które mogą pozytywnie wpłynąć na jakość najbliższego otoczenia, ale też budować przyjazne sąsiedzkie relacje.
Więcej takich inicjatyw sprawi, że zacznie się pojawiać rzeczywista społeczność, czyli nie tylko ludzie mieszkający na danym osiedlu, ale ludzie, którzy zaczynają się znać, dlatego że razem pracowali, na przykład sadząc kwiatki.
For me, it began just for the love of gardening, but actually what I've realised is that my great pleasure comes from persuading people that they should be doing this too, that they realise that it can bring them a lot of joy and all the people that they'll meet because they're gardening in a public place, they're provoking conversation. Gardening is a fantastic means to engage with people in your community.
Ten dzień dzisiaj akurat był wyjątkowy, bo pomagałem w takich artystycznym dziele, jakby robienie z koci mięty ślimaka. No, wrażenia były fajne, a szczególnie pomoc. Wrzucałem ziemię na taczkę, pomagałem w wykopywaniu, moczyłem kwiaty, rozgrabywałem glebę. Warto było się w to zaangażować. Dzięki temu osiedle jest bardziej ładne, jest jakby wyróżnione.
Zachwycony jestem tym, że przyszło tyle osób, które do tej pory funkcjonowały w tym miejscu jako oglądacze albo osoby, które siedzą na ławeczce, piją piwko, palą papieroski, a teraz uznały, że to jest ich miejsce i powiedziały: kurczę, przecież oni to robią dla nas, więc weźmy łopaty i weźmy się do roboty, no nie dajmy innym nas wyręczać, więc popracowali razem z nami i pod koniec tego działania już wiedziałem, że to jest ich plac, ich ślimak, ich robota, a nie nasza.
To bardzo fajny pomysł, bo to jest miłe iść i patrzeć na coś ładnego, jak jest kolorowo. I to bardzo fajny pomysł, żeby coś takiego robić. I teraz robimy ślimaka z koci miętki. To jest potrzebne, bo wtedy jak ludzie idą i patrzą na to, to jest im milej spędzać czas i to osiedle jest takie bardziej zielone i milsze dla oka.
This is a really important point. You have to be optimistic as a guerrilla gardener, because otherwise you'll just never bother. You'll think, oh, I'll get in trouble, or someone will steal my plants, or it's too much effort.
Postanowiłem wziąć udział, żeby pokazać, że tego typu inicjatywy są istotne i ważne dla nas, dla całej społeczności i warto w nich brać udział, że trzeba budować postawy prospołeczne. Zresztą moja cała działalność ostatnio właśnie idzie w tym kierunku. To się wpisuje to wszystko, co myślę, co czuję, co chcę zrobić dla tego miasta, dla tych ludzi. Dlatego tutaj jestem dzisiaj.
My first impressions of Lublin were that there's great potential here. There's a lot of open space. Unfortunately, in some ways, there's a lot of neglected space, but this is good for the guerrilla gardener. It's a canvas there waiting to be tended. And if the reaction at this evening's talk is anything to go by, there's a lot of people here who are itching to do more of it and to demonstrate their love of gardening and their love of the city. Lublin should be a hotbed of guerrilla gardening soon.